Bardzo serdecznie z tej strony Reknii kropka p l, a dzisiaj ze mną jest...
Mister DreQu, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii, to znaczy w reaktywacji naszej serii e, Reknii kontra DreQu.
Tak dokładnie.
Dzisiaj mamy nową mapę, ponieważ na tamtą się trochę wkurzyliśmy, bo poszliśmy do piekła, a w piekle co?
O, gówno.
No właśnie. A w piekle gówienko. Jesteśmy trochę na nowej mapie, em, więc może powiem wam, o co tutaj chodzi. There are five hidden chests with extra goods, czy coś takiego. I to oznacza, że na mapie są, e, jest pięć skrzynek e, gdzieś tutaj schowanych i mamy za zadanie je znaleźć. W tej skrzyni mamy trochę bonusów, ponieważ mamy tutaj więcej rzeczy niż e, w poprzednich e, wersjach Skyblocka. Więc co, zaczynamy, nie?
No tak.
No i, i będziemy, będziemy starać się teraz znaleźć jakąś skrzynkę. Może dzisiaj nawet jakąś znajdziemy.
No.
I ile odcinek trwać będzie, Reknii?
No teraz odcinki będą tak trwali, trwały piętnaście dwadzieścia minut, tak koło tego. Myślę, że to jest wystarczający czas.
No. Też tak uważam. <laughs> U mnie, u mnie na kanale teraz skończył się konkurs.
No.
Wygrani jest, jest już jeden dzień po konkursie, a wygrani się nie, nie, nie zgłosili.
No bo to tumoki.
Więc...
Oj, sorry.
Więc... Więc zobaczymy, kto otrzyma nagrodę. Może Reknii dostanie, jak się nie zgłoszą. <laughs> Dobra. Pamiętasz, jak się robiło generator kobla?
Tak. Bo ostatnio to kurde na tamtym Skyblockie to normalnie jak zrobiłem generator to ho, ho, ho.
Czy to było tak...
Yy, że tu, tutaj lawę.
Czy, odsuń się? O, czekaj, tak?
I tu lawę. Uważaj, że obsydian nie zrobił.
Czekaj.
No.
Dobra, odsuń się.
Dobra.
Módl się teraz.
Ameno papa. O, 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 o. Ja, no.
Nie.
No.
Udało się. Dobra.
Dobra, to ty masz tam drewno, nie? To zrób, to zrób tego craftinga table'a, kurde, tego.
No, mam pięć drewna.
Dobra, okej.
No, zrobię, zrobię. Dobra. Czekaj, tutaj masz tego craftinga.
O, dobra, okej. No, jak możesz zrób, zrób.
Robić ci kilof? Trzymaj.
Dzięka.
Masz kilof.
Dobra, dzięka.
Dzięki.
Dobra, to ja tutaj pokopię sobie. Tutaj.
Yy, czekaj, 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 czekaj. Hmm. Trzeba byłoby zrobić nieskończące się źródło wody, nie? Co ty na to?
O, no. A masz...
Chociaż...
Masz jeszcze jedno wiaderko wody?
Czekaj.
No mam jedno puste wiadro i jedno wiadro wody.
O, to, to weź stąd na chwilkę za wodę zabierz, nie?
Mam. No.
Zrób tutaj te, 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 ten kwadrat. I potem wlejemy, stąd zabierzemy i tam wlejesz.
Mhm. Dobra.
No.
Jezus.
Tak, no.
I tutaj chyba.
No.
No.
I teraz wlej tam i będzie gitar.
I teraz. Dobra.
No. No.
I, no i gitara. Dobra.
Mam, mamy no ze skrzyni.
Mamy sadzonki. A mamy sadzonki przecież w, w skrzyni.
Skrzynki.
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 Mówię jeszcze, kurde, herbaty nie wypiłem, pompy nie mam.
Skrzynki. <laughs> Czekajcie. Eee... A dobra, wiem jak to zrobimy.
Bo tu aż mnie norma.
Stracimy, stracimy trochę drewna, ale dobra.
Dobra. Ale mam, a mamy sadzonki, więc drzewko sobie, posa sobie posadzimy.
Czekaj. Tak, tak.
Kurde, gdzie ta herbata, bo ja już, kurde, paliwa nie mam. No naprawdę, jak ja z, z kurde staję i bez herbaty picia, to u mnie pompy nie ma.
Wow. Wow, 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 wow. Prawie bym spadł sobie.
Ostatnio, kurczę, oglądałem twój odcinek na twoim kanale.
Bed.
<laughs> No ten, kurde, te, te, y, Facebookowi.
I który? Jak Facebookowi? Ja tam nic nie wstawiałem. O, jest!
No Facebookowi, tak?
Mamy pierwszą skrzynkę.
Co w niej jest? No Facebookowi, no nie oglądałeś?
Słuchaj, zaraz sprawdzę.
Znaczy nie nagrywałeś? Jak spadł, bo normalnie aż. <laughs> O kurde, ty! Nie widzę, co masz w ręku. Pokaż.
Dobra. No, butelki expa mamy i ten portal kresu, wiesz, tam do endu.
No wiem, no wiem, wiem. O ty, to dobrze. Ja mam już dwadzieścia yy, cobblestone'a. dwadzieścia jeden.
Czekaj, wypadałoby sobie tutaj jakoś schować.
Do skrzyni możesz to wsadzić.
No wiem, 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 tylko tutaj jest pełna skrzynia już.
A. O kur... To weź sadzonkę, po, sadzonkę powsta postaw.
A drewna nie mamy. No, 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 tak też tak chciałem zrobić.
Ty, fajną masz tą modyfikację, naprawdę. No, w tym, na twoim, tym, tym, tym kanale.
Którą?
Z przygody z Reku.
Aha. No, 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 bo właśnie, ogarniałem ten milioner, nie?
No, no, ty kurde, ty, to Facebook.
Z tymi N P C-tami.
O, mam już, mam już pompę. No. Czekaj.
Masz już pompę?
O! No dobra.
Wiedziałem, wiedziałem.
O.
Wiesz co? Trzeba usunąć tu na chwilę to źródełko.
Dobra. Czemu?
Bo tam mi blokuje przejście.
A, okej, dobra.
Wiesz do czego?
No wiem, no.
Że jeszcze przechodzić pomiędzy tym wszystkim.
Uff, dobra.
Dobra. Jest, jest pięć ukrytych skrzynek.
Mam sadzonkę jedną. Wypadła, to ja ją gdzieś te sobie, kurde, wsadzę. Dobra, tutaj. <laughs>
Ale gdzie? Ale gdzie? Dobra, będziemy mieć bardzo dużo tego dirta.
Spoko, okej, okej. Przyda nam się dirt, nie wiem, do powiększenia może czegoś.
Zaraz. Jasne, że tak. Zawsze możemy sobie powiększyć przecież naszą kryjówę czy coś.
No.
Ogólnie reknij, co na kanale słychać.
U mnie mm, za bardzo to tam duchem, kurde, siwi.
Ale tam oglądałem, nie wiem, pewnie powin-, powinniście mieć teraz małe odzwierciedlenie filmu Cała prawda o Reknii.
O, o, no właśnie, ten film jest do, tylko do piątku, bo dal, yy, bo potem go usu-, bo potem go biorę na niepubliczny i będą tylko mogli go oglądać ci, co mnie obs- obserwują na goglach, więc jak jeszcze mnie nie macie w goglach, to kurde... O ja cię kręcę, gdzie jest ta woda? Daj mi wodę! Daj mi wodę!
LOL, lol, lol. Co miałeś?
trzydzieści cobblestone'a. O, to dobrze, ale mojego kilofa nie złapałeś?
Ale złapałem kobla.
Nie złapałeś mojego kilofasa. <laughs> No.
Czekaj, zrobimy tak.
Nie.
Zabierzemy stąd lawę. To trzeba, trzeba mądrze zrobić. Zobacz. A to moja wina, wiesz o tym?
Ja pierdolę. Ja, ja głupi jestem.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że ta woda spadnie, kurde, na sam dół prawie, że. Dawaj, tepnij mnie szybko.
Dobra. I już masz.
Czekaj, teraz, dawaj.
Czekaj, teperek. Czekaj.
Prawie. O, ja, dobra, okej, dobra. Ja już zapamiętać, tam do wody nie wchodzić.
Jeszcze. Cze, cze.
No, okej, dobra.
Trzymaj. No ale kil... O, czekaj. Nie mam, nie mam twojego kilofa.
No, a masz jakieś drewno czy coś?
No, mam cztery drewienka.
O, tu jakieś drzewko mamy? Nie mamy drzewka, ty.
Ale masz mączkę kostną chyba.
O, są mączki.
Trzymaj.
O, dobra, okej. To ja tą mączkę schowam.
Trzymaj, tam masz drewno jakieś.
A ty masz kilofa? Masz.
LOL. Mam kilof, tylko się wkurzam, bo tutaj ciągle jest to źródełko tego.
A, okej.
A czy ten generator.
Mm.
What?
Tu uważaj, bo tam lawa. Tutaj ten, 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 di- możesz ten, tego, ten, ten cobblestone tam yy, rozwalić, ale tego, tego.
Dobra. No wiem, wiem, ja wiem.
Dirta już nie, bo lawa ci się wleje. No.
Cześć, coś chcę sprawdzić. No jest.
Szukasz tych skrzynek?
Też, ale bardziej chciałem ci zaamortyzować, żebyś tutaj nie miał tego. Dobra, wiem jak to trzeba zrobić.
Dobra.
Ale zabawy.
No.
Gdzie jest woda? Uff.
Dobra.
I już nie będziemy mieć na źródełko wody.
Dobra.
Ale to tam, co tam taki.
<laughs>
Taki tam szczegół. <laughs> Czekaj.
Na tą trzcinę to trzeba zrobić ten, y, motykę, nie? Y, żeby posadzić.
Na którą trzcinę?
Motykę. Robi, robimy motykę?
No tak. No jasne. Kurczę, gdzieś tutaj słyszałem, że mogą być tutaj też te skrzynie, ale...
Pierwszy raz w Minecraft, Minecrafcie motykę robię. <laughs> No, bo nigdy nie używałem jej.
Tak. Czyli tak sobie przejdzie. A czekaj.
<laughs> Zobacz.
Co?
<laughs> Na trzcinę zobacz.
Co? Ty człowieku, weź tam ogarnij tam, bo ty w ogóle już nie gadaj, że wody nie ma. Nie jest.
No, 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 no dobra.
Ale poczekaj, ty, odsuń się, odsuń się. Co ty?
Gdzie lawa? Gdzie lawa? <laughs> Ej, ja stałem...
No ty się tym bawiłeś.
DreQu! Naprawdę? Lawy nie ma? Nie! Trzcinę mam! Uff. Ale farta miałeś.
<laughs> No człowieku, nie mamy lawy, teraz musimy cheatować. <laughs>
O ja cię kręcę. O nie mogę. Ja wiedziałem, że lawy nie będziemy mieli. <laughs> W tym odcinku.
Nie, ja wiem, jak my zrobimy. Na razie nie będzie generatora.
Dobra.
Na razie bez generatora, bo to mi gówno przeszkadza ciągle.
A to mamy książ... Yy,
No tam jakąś książkę mamy. Kucharską.
Cheat jeden. Mm. O kurde. To ja ci pomogę tu trochę pokopać. No, no to właśnie kopię.
Ty szukaj tej skrzyni!
Masz kilofa? To weź mi pożycz, ja tutaj ten.
Mam.
Dobra.
Trzymaj.
Ale mi dałeś. <laughs> Uważaj! Ja cię kręcę, nie mogę.
No bez kitu, no ja tak...
<laughs> Yy, ten.
Piczo, co miałeś w swoim ekwipunku?
Kilofa i... No i to tylko. Kilofa miałem. <laughs>
Ale zamówił.
O, dobra. Kilofa miałem, kilofa miałem.
Kur...
Ale nasza wyspa seksi, seksi wygląda.
No gdzie jest?
Chyba pod... Wiesz co?
Albo my już ją po prostu znaleźliśmy, to była ta pierwsza.
Albo wiesz co? Yy, ona może być, chyba że patrz, będziemy musieli zrobić zejście jeszcze niżej, nie?
Albo co?
I po, i pod, i pod. Tym, tym, pod, tym, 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 tutaj, tym.
No. Poczekaj, odejdź, odejdź, bo ja będę wychodził. Spróbuję to ogarnąć jakoś.
Rozumiesz, o co mi chodzi?
No tak, ale właśnie nie wiem, czy to na tym tak polega. Odsuń się, odsuń się.
Albo chyba, że to to była ta skrzynia, ta co znaleźliśmy.
Mi się właśnie wydaje, że to była ta skrzynia.
No. Chyba ta.
Dobra, czekaj, zrobimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odsuń się, odsuń się. Dobra.
Dobra.
Masz generator.
Ty drzewka, co za kurde... Używamy tej mączki?
Trzymaj, trzymaj.
To nie.
A czy wiesz co, ja nie wiem.
No do...
Może nam być, może być nam potrzebna jeszcze później.
Yy, czternaście minut i pięćdziesiąt sekund.
Ile czasu już nagrywamy? Spoko.
No... Masz tego kilofa.
Ciężko ogarnąć teraz to wszystko.
Okej, dobra, to ja tu pokopię.
No mam.
piętnaście. Dobra, to jeszcze z dwie minutki.
Hmm. Co by sobie tutaj ten zasadzić?
No. Ci, trzcinę.
No, no co? Co zasadzić? Cicinę, cicinę.
No, elegancko. O, pewnie ze z, z trzy lata.
No, ona powinna wyrosnąć niedługo. Cieka ciekawi mnie... No, ciekawi mnie, gdzie, gdzie są tutaj te, te skrzynki.
A tutaj są jeszcze inne wyspy?
No właśnie nie wiem, o to chodzi, że... Czekaj, opcje, ustawienia graficzne.
Fajnie było, żeby były. O.
No ja na horyzoncie nic nie widać.
No.
I to jest ciekawe właśnie. Powiem ci, że nie ciekawie zaczynamy, ale możemy ciekawie za zakończyć tą serię.
No, no. No, w sumie tak.
<laughs>
Zobaczymy, zobaczymy. Tak?
Dobra, wykorzystujemy mączkę.
Okej.
Mhm. Poszło.
Ale się zakopałem, dobra. Yy, masz tutaj, ja to. Tutaj dwanaście dla ciebie, dwanaście dla mnie.
Dobra.
Dobra, okej.
Co ja, ja poszerzę tą wyspę. Zrobimy jeszcze budowę w ogóle tej wyspy. Żeby to jakoś...
Jest?
O, tam jest coś, tam jest coś, coś co widzę.
Jest?
Jest, tak, jest jakaś taka, jest taka jakaś tam budka.
O, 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 o. No mówiłem, wiedziałem, że coś będzie, wiedziałem.
To widzę ją.
<laughs> No, fajnie, że coś jest.
Tutaj nic nie widać.
Ciekawie. Tylko tam. Da.
Tylko tam widać. Dobra, to ja już będziemy zbierać kobla na następny odcinek, żeby tam sobie dojść.
Da. No, na następne, na następne już.
Więc wiesz, zrobiliśmy trochę gafę, wiesz, bo ja szukałem jeszcze tego, tej skrzynki, a już mieliśmy, a już mieliśmy.
No. A już mieliśmy mi... No bo tak, bo myśleliśmy, że to pięć skrzynek będzie na tej mapie. A nie, ze sprzy-, a nie, że pięć skrzynek będzie jeszcze na innych mapach.
Mhm, no właśnie.
Więc...
Autor trochę się nie postarał, jeżeli chodzi o informacje, ale...
No, by, mógł po-, mógł jeszcze dodać tam coś jakieś, kurde. Do, no.
Ale mu wybaczymy.
Przynajmniej coś robili.
No. Y, już mamy osiemnaście i dziesięć sekund.
No, dokładnie, trochę ogarnęliśmy. Ile minut?
No to... No jeszcze, no tak.
Dobra, jeszcze gdzieś tak z cztery minuty, pięć. No, jasne, że tak.
W ogóle to mm, chcę jeszcze wam powiedzieć, y, że możecie ocenić intro, bo nowe.
Dobra, czekajcie. Yy...
I możecie ocenić. Ta.
Ty masz nowe intro?
<laughs> Tak, bo tamte to jakieś już kurde było pla platfusie jakieś.
X D. He.
Kurde. Te, y, wychodziły te, kurde, y, jak to się nazywa? No nie było takie H D, takie jak chciałem. Tak, już mam kurczę trzydzieści cztery.
Mhm. Zbierasz kobla, tak?
Dobra, okej.
Dobra, to możesz mi dać już. Ja będę tam prowadził drogę do tamtego tego.
A tutaj.
Tutaj jestem. Już powoli miałem, byłem taki troszkę obsrany, bo myślałem, że będziemy musieli zaraz zakończyć serię. Bo rozwaliliśmy pra- praktycznie pod spodem prawie całą mapę.
Aha, no.
Myślałem, że nie ma nigdzie, nigdzie indziej wysp.
No tak, bo nikt nic nie wiedział, no. Dopiero jak ty tam powiedziałeś, że tam jakaś wyspa jest. To dopiero, bo tak to byśmy chyba, kurde, nie wiem. Na game modzie latali i szukali.
No dokładnie.
No ale dobrze, ciekawie jest bardzo. No, no.
Ciekawszy niż ten poprzedni Rekni kontra DreQu.
Tamto to w ogóle, kurde, nie było takiej weny. <laughs> Ale tutaj to, kurczę, aż już...
No dokładnie.
<laughs> Aż już normalnie... O, ja aż muszę herbatki się napić.
<laughs> Dobra, jesteśmy coraz bliżej tamtej butli.
A ja to mówię, mnie to, kurde, sponsoruje herbata. Li- Lipton, Lipton.
Lipton. Czekaj. Em, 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 em.
Dobra. Okej, okej.
Muszę skrzynię zrobić jeszcze jedną.
Dobra.
Będziesz miał oko na chwilę na sadzonki, żeby tamte...
Dziap, dziapnę sobie jedną tą. Bo potrzebuję kilofa zrobić. Dobra. Ok.
Muszę się zabić na chwilę.
Ej, a chyba, że można tutaj zrobić, mogę zrobić tak, yy, że yy, set point, a czy jakoś tak.
Dobra, jestem znowu. Teraz...
Yy. O, spawn point.
No tak, spawn point, spawn point.
Spawn.
Spawn...
O, dobra, no i gitara.
Spawn point.
No, no i dobrze, to nie będziesz musiał mnie tepać już.
No. Teraz będę się tutaj respił ciągle, nie?
I się wkurzać. <laughs>
No.
Bo pewnie jak zabijam się, to robisz takiego face plama.
Lol.
<laughs>
<laughs> Face plama, face plama.
O kurde. Mm. No co, a nie tak?
Face plama, no nie.
No to... Palma masz?
Face palma.
Ty, już dwadzieścia cztery minuty! What the... What the fuck?
Mm, po, daj kobla, kobla daj, kobla daj.
Kurde, to ale nic, ja myślałem, że ty, ty przed chwilą patrzyłem, to dziewięć, to było już kurde osiemnaście. No, czekajcie, gdzie tutaj zrobić?
No. Dobra, zakończymy za chwilę odcinek.
Mm. <laughs> Trzeba szukać teraz miejsca na fajną miniaturę. Dobra. O, my, o, tu, o, tu, o! No nie, no tutaj walnę to. Dobra, to ja tutaj sobie kurde screenshota. <laughs> I lecimy, dobra. DreQu w tle, świetnie, tutaj muszę kodrę, dobra. Chodź DreQu. Dobra.
O jest, sadzonka, uff.
Tu muszę pompę napić się.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Dobra. Pompę mam. Znowu.
Dobra, gicior.
Chodź DreQu, chodź. No.
Dobra, także dzięki wam za odcinek.
Ale było zabawiście, kurde.
Trochę się namęczyliśmy na początku, ale fajnie się skończyło.
No, mam nadzieję, że kurczę, jak będzie dużo łapek w górę, to kolejny film wrzucamy.
No, bardzo fajnie. Jeszcze chyba jeden od- nagramy. Coś czuję.
I potem znowu jak będzie dużo łapek w górę, kolejny film wrzucamy. I kurczę, będziemy... Ty coś... Oj, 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 nie pal się.
Dokładnie.
Dobra. Naprawdę, przyjemnie się grało, świetnie. Mam nadzieję... Nie! Nie, proszę, proszę nie, bo nie chcę przedtem.
<laughs> Jaki fuks!
No. I widzimy się już w kolejnym odcinku z Reknii DreQu.
No, dobra.
Reknii DreQu, nie? Reknii DreQu. No.
No, Reknii i DreQu, dokładnie, bo to nie jest już seria Reknii kontra DreQu, tylko Reknii i DreQu.
Reknii DreQu. Se sezon zimowy.
Sezon tak... Tak, Reknii i DreQu. Nie Reknii kontra DreQu, Reknii.
Znaczy już wiosenny, bo tu zimy to chyba nigdy nie było. I nigdy nie będzie. Sezon drugi.
No.
No więc żegnamy się z wami już.
Sezon drugi.
Trzymajcie się.
No dokładnie. Dobra, mniejsza o to.
I pod koniec filmiku macie krótkie after scenki. Yy, <laughs> jak zaczęliśmy początki nagrywania. <laughs> No więc...
<laughs> Dobra, także trzymajcie się, na razie.
No, hej.
Cześć.
Siemaneczko, witajcie z tej... O.
<laughs> Cześć, witajcie z tej strony mister DreQu. Jest dzisiaj ze mną
Reknii kropka P L. Nie, o, ja wiem. Siemanko! Z tej strony Reknii kropka P L, a dzisiaj ze mną jest...
DreQu, cześć wam. Boże, cześć wam wszystkim. Trzy.
Witam was bardzo serdecznie.
Czekaj, nie, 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 czekaj.